W meczu inaugurującym sezon dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście pierwszej ligi siatkówki mężczyzn siatkarze pilskiego Jokera musieli uznać wyższość B B T S Bielsko-Biała. Od początku pierwszego seta dwupunktowe prowadzenie wypracowali sobie siatkarze Przemysława Michalczyka. Pilanie doprowadzili jednak do remisu pięć pięć. W dalszej części seta gra toczyła się punkt za punkt. Zarówno zawodnicy B B T S-u, jak i Jokera zachwycali kibiców efektownymi atakami oraz skuteczną grą blokiem. Pilanom udało się objąć prowadzenie dwanaście do ośmiu. W zespole gospodarzy dobrze funkcjonował blok oraz Wojciech Włodarczyk i Kamil Gutkowski, dzięki którym bielszczanie odrobili straty i wyszli na prowadzenie dwadzieścia do osiemnastu. Ale skuteczne ataki Patryka Strzeżaka doprowadziły do wygranej Pilan w pierwszym secie dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Początek drugiej partii był łudząco podobny do początku pierwszej odsłony meczu. B B T S zaczął od prowadzenia cztery do dwóch. Dalszy etap gry był również bardzo podobny do poprzedniego seta, z tą tylko różnicą, że na korzyść gospodarzy, którzy zwyciężyli dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. W trzeciej części meczu do stanu sześć sześć walka toczyła się punkt za punkt, na co wpływ miały skuteczne ataki, dobra gra blokiem i kilka popełnionych błędów w obu drużynach. Po osiągnięciu tego rezultatu bielszczanie dzięki swojej dobrej postawie niemal w każdym elemencie wyszli na prowadzenie. Set zakończył się wynikiem dwadzieścia pięć do siedemnastu dla B B T S. Czwarta odsłona od pierwszego gwizdka należała do gospodarzy. Bielszczanie lepszą postawą w każdym elemencie wypracowali sobie przewagę dziewiętnaście do dziesięciu, której Pilanie mimo podjętej walki nie mogli odrobić. Siatkarze B B T S-u dobrze spisywali się w polu serwisowym, często zdobywając punkty bezpośrednio z zagrywki. Mimo zaciętej walki o każdy punkt Pilanom nie udało się wygrać czwartej odsłony spotkania. Bielszczanie zdominowali grę i wygrali czwartą część dwadzieścia pięć do piętnastu, a cały mecz trzy do jednego.
Przeciwnik wygrał, po prostu okazał się zespołem dojrzalszym, bardziej doświadczonym. Miał w swoim zespole do co najmniej jednego lidera, a my tego lidera żeśmy sobie nie potrafili wykreować i stąd taka różnica, że w trudnych sytuacjach no, nam brakowało kogoś, kto pociągnie grę, a zespół gospodarzy miał takiego człowieka i wszystko. My cały czas szukamy doświadczenia i, i każdy set, każdy mecz w, w, w pierwszej lidze to jest zbieramy doświadczenie dla, dla chłopaków, a myślę, że z każdym meczem będzie coraz lepiej. Ja tutaj nie chciałbym dramatyzować z powodu tego przegranego meczu. Jeszcze raz gratuluję, bo zespół okazał się przeci-, przeciwny zespołem dojrzalszym, aczkolwiek niewiele starszym, ale mówię, miał tego jednego lidera, których nam zabrakło.
Początki, jak to mówią, pierwsze śliwki robaczywki. <laughs> Nie, nie, nie kraczmy, ale no, to ciężki, trudny przeciwnik był dla nas, ze względu chyba też na, na to rozpoczynający się sezon, na pierwszym, pierwszym mecz w sezonie u siebie. Widać było po, po moich chłopakach, że jest, jest ta presja na nich, że nie mogą się wstrzelić atakiem, zwłaszcza w pierwszym secie. Mieliśmy duże problemy z atakiem, z pierwszym atakiem.
I w związku z tym przegraliśmy tego seta. I trochę nam zabrakło też cierpliwości w końcówce, bo przegrywaliśmy go przez cały, przez cały ciąg tego seta, a w końcówce nawet prowadziliśmy i niestety od dwudziestu kiepsko rozwiązaliśmy wszystkie akcje na siatce i, i zakończyło się jak się zakończyło, ale w dystans meczu trochę zeszły z nas emocje, chłopcy zaczęli grać coraz bardziej swoją siatkówkę i, i już ten trzeci, czwarty set to już no, taka nasza dominacja. No. Udało nam się zagrać to, co, co graliśmy ostatnio, złapaliśmy trochę luzu i, i naprawdę nam to zaczęło wychodzić.